Kurt! Cześć, tu Kurt, a oto Europa Universalis 4, gra studia Paradoksu, które stworzyło również takie hity jak Europa Universalis 3, 2, 1, Crusader Kings, Hearts of Iron i inne takie pierdoły, w które grają ogarnięci ludzie. Gra polega przede wszystkim na podboju i to jest jedyna rzecz, którą tak naprawdę musicie wiedzieć. Reszta to jest wejść w nią i nigdy nie wyjść. Przynajmniej tak było ze mną. Nie wiem, czy to jest prawidłowe wyjście. Cóż, bez zbędnych pierdół i chodzenia po opcjach. Przejdźmy od razu do single playera. Mam tutaj mapeczkę. Tak samo jak w trójce, poza tym, że lepiej. Widzimy różne mapy, można zmieniać je dynamicznie już w tym momencie. Ale kogo to właściwie obchodzi? Dobra. Gra toczy się od 1444 roku najwcześniej, chociaż można zacząć w dowolnym momencie. Wybierając nawet tutaj, mapa się będzie dynamicznie zmieniała. W teorii. No, dobrze. I do 1820 roku, czy coś koło tego. No. My zaczniemy oczywiście w najwcześniejszej dacie, jaka tylko jest możliwa. Mamy grać jak najdłużej. Na początku gry powinniśmy mieć Unię z Litwą, ale chyba w czwórce tego nie ma. No, ale można utworzyć łatwo. W każdym razie z tego co wiem, Polska jest jednym z najfajniejszych krajów do grania w czwórkę. Oraz podobno najpotężniejszym. Jeżeli wziąć pod uwagę, że jest w Unii z Litwą. No ale dobra, nie gadajmy głupot. Wybierzmy kraj, wejdźmy do gry. Okej. Gra ma dosyć znaczące zmiany w stosunku do trójki, o których wszystkich wam nie będę opowiadał, bo przede wszystkim mi się nie chce, poza tym na pewno o czymś zapomnę, więc to wszystko wyjdzie w praniu. Tak, mamy tutaj pierdzilion różnych trybów mapy. Jak będą potrzebne, to będziemy włączać. Na razie nie będę po nich wszystkich przechodził. W trójce można było sobie wybrać jedną misję, właściwie nie wybrać, tylko była losowana, generowana <laughs> losowo. Tutaj mamy właśnie trzy misje do wyboru. Przede wszystkim weźmiemy sojusz z Litwą, jak sądzę. Tak. Chełmno. Podbój Chełmna to jest na Krzyżaków. Krzyżaków powinniśmy raczej wsadzić w Unię personalną, jako wasala. Powinniśmy na to dostać misję później. Tak mi się coś wydaje. Dobra, to tak. Sojusz z Litwą, bo Litwę chcemy w Unię personalną wcisnąć, tak. I mamy od razu jakby decyzję do podjęcia, która nam pozwoli to zrobić. Tak, to bardzo wygodna sytuacja. To nie powinno to być trudne takie. Mi się tak coś wydaje. Musimy mieć stabilność na +1. Na dobry początek. Mamy 0. Tu jest dużo inaczej się zwiększa stabilność i wszystko zależy teraz od tych punktów.
I technologię, wydajmy te punkty, aby technologię awansować i wydajmy te punkty, aby stabilność zwiększyć. Wszystko zależy od tych punktów. Nie wiem, czy mi się to podoba. Okej. Co tu jeszcze musimy zrobić na początek? Przydałoby się mieć lidera jakiegoś, generała, ale w tej chwili nas na niego nie stać, potrzeba 50 militarnych punktów, których nie mamy, ale to wkrótce będziemy mieć. To nie powinno być raczej problemem. Czyli tak, mamy misję, żeby zrobić sojusz z Litwą. Czy Litwa ma jakąś misję? Nie, w tej chwili nie. Aha, pewnie minie jeden dzień i od razu sobie jakoś wezmą. Możemy sobie wybrać... Aha, advisorów trzeba. Tak, doradców. Oni będą nam pozwalali generować dodatkowe punkty, które są potrzebne do wszystkiego. Z ich umiejętności są od poziomu 1 do 3, czyli od 1 do 3 punktów każdego miesiąca będą nam generować. Przy czym ci drożsi, ci no, drugiego, trzeciego poziomu, zwłaszcza ci z trzeciego, są już tak niebotycznie drodzy, że dopóki nie mamy jakiejś światowej potęgi, to nas na nich nie stać. No ale to na początek wystarczy. Powinniśmy być w stanie to utrzymać, jeżeli weźmiemy sobie takich trzech właśnie, jednego od każdego rodzaju punktów. To czy zaczniemy od kosztów? Tak, bo oni też dają tutaj takie rzeczy, jak te widzicie. Koszty stabilności obniżone, czy koszty technologii administracyjnej, czy pieniądze. 5% nam tak wiele chyba nie da. A przy tym zaoszczędzimy punkty administracyjne. Przy stabilności też. Ciężki wybór w sumie. Dobra, chyba wezmę tego od technologii administracyjnej. Tak. Dyplomatyczny. Diplomatic Reputation. To będzie przydatne. Diplomatic Reputation chyba przydaje się przy integrowaniu krajów. To znaczy właśnie jak mamy jakiegoś wasala, co w przypadku Polski zaczynamy mając dwóch wasali, Mazowsze i Mołdawię, co zastanawiam się, dlaczego w ogóle Mazowsze ma tą prowincję. Nie wiem, jakie to ma historyczne podłoże, ale prawdopodobnie jakieś ma. No i jak będziemy chcieli integrować, co no w Europce Trójce wyglądało to tak, że po prostu klikamy aneksję i albo nam się uda, albo nie. Mamy to, pisze, czy prawdopodobne, czy mało prawdopodobne, czy jakie. I mamy szczęście, albo nie mamy. Tutaj po prostu zaczynamy proces integracji i jak się uda, to... Znaczy jak się uda. Jak już cały pasek dojdzie do 100% wszystko, to wtedy mamy ich w swoim kraju razem z korami. Jest to po prostu nasza prowincja, jakby od zawsze była. Co dosyć przyjemne. Nie wiem, czy lepsze, ale to w czasie gry jakoś dużo przyjemniej się z takim systemem obchodzi. Także albo weźmiemy to, co przyspieszy ten proces integracji, albo coś, co będzie nam pomagało zwiększać stosunki z innymi.
Chyba wolę Diplomatic Reputation jednak. Okej. I na militarne, aha, mam jakieś trzecie poziomowca. Widzicie, ile to kosztuje? 9, aha, to jeszcze jest nic. Jeszcze wiem, że w późniejszej grze, nie wiem dlaczego to zależy tak naprawdę, ale widziałem też, że trzeba płacić za takich 14 czy 16 miesięcznie. Chyba że zmienili w jakimś patchu, bo tutaj cały czas patchują. No to początek gry dopiero wyszła. Okej. I to weźmiemy tego od Military Technology Cost. Też się przyda. Zaoszczędzimy te punkty, które są bardzo potrzebne do wszystkiego. I co? Coś tu jeszcze jest istotnego do zrobienia w tej chwili, zanim odpauzujemy grę? Chyba nie. Przypuszczam, że co będę robił najczęściej, to tworzył unie personalne z innymi krajami, żeby ich wcisnąć za darmo, bez kosztów podbojów, punktów administracyjnych i takich pierdół. No cóż, dobra. Trzeba by to chyba odpauzować grę i zacząć. Jeżeli o niczym nie zapomniałem, co trzeba zrobić przed pauzowaniem. Okej. Aha, mógłbym dorobić trochę wojska, bo... Tak, Polska ma takie specjalności. Tak, National Ideas. Od początku mamy tańszą kawalerię, czyli u nas akurat kawaleria jest normalnie dosyć droga, ale u nas będzie się w miarę opłacało dosyć sporo jej utrzymywać. Powiedzmy, że dorobimy sobie na początek jeszcze dwa pułki. To się przyda do jakiejś późniejszej wojny z pewnością. Okej. To tyle. Go! Co my tu mamy? Aha, aha, bo ja nie zaproponowałem Litwie sojuszu. No spoko. Oni nam proponują bardzo dobrze. Sojusz od Bawarii. Bawaria jest tutaj, to pewnie sojusz wykierowany przeciwko Czechom przede wszystkim. A, właśnie, rywali sobie nie ustawiłem. Dobra, Bawaria, idź w pizdu, za przeproszeniem. Nie interesuje mnie sojusz z wami. Zaraz, zaraz. Czyli tak, ustawianie rywali. Gdzie to było? Tu. Tak, mogę sobie ustawiać rywali. W Europce Trójce rywali dostawaliśmy, no nie losowo, ale no automatycznie. O podobnej potędze kraje się przydzielały jako rywale. Tutaj mogę sobie wybrać, kogo chcę, co daje tam jakieś rzeczy, które nie wiem do końca jakie, ale na pewno fajne. Aha, i obniża to stosunki, no ale cóż. Czechy na pewno ustawię jako rywala. Aha, tak, sąsiedzi. Czechy. Stosunki od razu poszły w piździec. Właśnie, są takie stosunki tutaj. Stosunki, na ile my lubimy ich i na ile oni lubią nas.
A nie tylko tak jak w trójce, że jest jedne stosunki wspólne między nami. Nie wiem, czy to lepiej, czy gorzej, ale nie, mi się podoba. Dodatkowym rywalem można by ustawić od razu Krzyżaków chyba. Myślałem, że znaczy oczywiście Węgry byłyby dobrym wyborem, ale ja będę chciał ich wcisnąć przez Unię Personalną. Nie inaczej, bo oni mają takie cholerne przez to koszta stworzenia na nich korów, że nigdy nie wyrobię się z punktami administracyjnymi. Dobrze, dobrze. Czyli za rywala mogę sobie jeszcze ustawić, gdzie to znowu było? Tu. Ottomanie. Gdzie są Ottomanie? Nigdzie na razie. Clear. Poproszę Ottomanów. Żebym znał alfabet, to wiedziałbym, kurde, gdzie są. Tak, jest. O. Ottomanie, spoko. No oni ze mną nie graniczą bezpośrednio, ale graniczą z Mołdawią, która jest moim wasalem. I Krzyżacy. Tu. Dobrze. No i będzie komu kopać dupę. Mam nadzieję. W porządku. To załatwione. Aha, i dostaliśmy misję Remind the Knights of their duty. Duty. Tak, co mniej więcej oznacza, że mamy ich zwasalizować. Wyśmienicie, bardzo się przyda. Sojusz mamy z Litwą. Czy żeby zrobić tę decyzję o stworzeniu z nimi Unii, czy my musimy być w stanie pokoju? Chyba tak. Tak, musi być pokój, czyli na razie nie będę wypowiadał wojny Krzyżakom. Muszę poczekać, aż stworzę tą Unię, aby było już bezpieczniej. Mam szczerą nadzieję, że Litwa nie wejdzie w żadną Unię w tym czasie, bo jeżeli wejdzie, to nie zdążymy zrobić z nimi Unii i po prostu będziemy sami. To byłoby bardzo przykre. Nie stworzylibyśmy wtedy największej potęgi w Europie. Znaczy stworzylibyśmy, ale zajęłoby to dodatkowe 50 lat. Dobra, jednego dyplomatę... Aha. Wyślę od razu do Mazowsza, aby poprawił stosunki, aby mógł ich później zintegrować. Gdzie to jest? Tutaj. No i teraz poprawienie stosunków to jest po prostu proces. Dyplomata, którego mamy dwóch, on tam siedzi i poprawia z nimi stosunki. Nie jest tak, że wysyłamy kasę, żeby zwiększyć stosunki. I to jest po prostu jest ograniczona liczba punktów relacji, które my za to zyskamy. Mamy Improved Relations plus 2. I to się zwiększa każdego miesiąca, przez to, że mamy tę dyplomatę. I teraz to maksymalnie w przypadku wasali możemy zwiększyć o plus 200, co jest sporo oczywiście. I w przypadku innych krajów, które nie są ani wasalami, ani w Unii Personalnej ze mną, to jest to 100.
Jest masa modyfikatorów ujemnych, które mogą to wszystko mieć wpływ na nasze stosunki. Po prostu nawet gdybym poprawiał stosunki najbardziej jak tylko chcę, to jak tylko jest to możliwe, to nie zawsze to po prostu, nie zawsze wyjdzie tak, jakbyśmy chcieli. Nie uda się maksymalnych stosunków uzyskać, bo po prostu są negatywne modyfikatory, bo na przykład pożarliśmy ich sąsiadów i się okazuje, że no nienawidzą nas za to na tyle, że choćbyśmy nie wiem, jak tam ambasadorów najlepszych wsadzali, to i tak nic nie da. W porządku. Czekamy na administracyjne punkty 100, zdaje się, żeby móc zwiększyć stabilność, co jest nam potrzebne do stworzenia Unii z nimi. Tak, 100 administracyjnych punktów. Potrzebujemy 100 dyplomatycznych również. Przyspieszmy trochę czas. Jeżeli Litwa nie wda się w żadną wojnę w międzyczasie, to wszystko będzie w porządku. Jeżeli się wda, to jesteśmy w dupie. Aha, i mogę zrobić lidera. Przyda się. Jakbym zrobił więcej liderów, to byłby limit. Mamy limit, możemy mieć maksymalnie jednego lidera, plus gdybyśmy wzięli króla jako generała wojsk, to byłoby dwóch, jeszcze następcę tronu ewentualnego to trzech. A jeżeli po prostu wziąłbym dwóch generałów takich zwykłych, to musiałbym płacić tym militarnym powerem za nich każdego miesiąca. Co nie jest dobre, więc dopóki nie muszę, to tego nie robię. Aha. Czechy fabrykują claima na Poznań, tak. No właśnie to jest taka generacja tutaj jakby powodu do wojny. Jest tutaj różnica między korem, tak jak w trójce były, albo miałeś, albo uważałeś, że prowincja należy do ciebie i nie miałeś za nią żadnych kar, albo nie. O, co to? Aha, to jest event na Turków. Poland gets a claim on Silistria. Tak, dostaniemy 1000 manpowera przez nasze... Kto chce, niech sobie to przeczyta. Ja nie będę raczej na to tracił czasu. Manpower i claim na Silistrię. No i właśnie, no, to jest dobry przykład. Dostaliśmy claima na tą prowincję, ale to nie znaczy, że to jest nasza prowincja narodowa. My mamy pretensje do tej prowincji, mamy solidne jakieś powody na to, że ona powinna być nasza, ale ludzie, którzy tam żyją, wciąż tak nie twierdzą, więc trzeba by ich do tego przekonać jeszcze, jak już tam będziemy. Przejdźmy sobie może na Kalisz, bo jedyni wrogowie, którzy są możliwi, to będą raczej w tej okolicy. Zaraz, aha, na Kaliszu raczej nie. Kalisz nie utrzyma naszej armii. Poznań tak, ale nie chcę przechodzić przez Kalisz nawet w tej chwili. Dobra, to ja obniżę może... A może nie. Bo tak, aby więcej zebrać kasy, mógłbym obniżyć utrzymanie wojsk, ale wkrótce będziemy mieć wojnę z Zakonem Krzyżackim. Bo chcę. Bo mamy taką misję. Musimy tylko zaczekać na... O. To ciekawe.
Generał ze tradycją wojskową 100 to jest bardzo, bardzo dobry generał. Ale stracimy 25 prestiżu i legitymacji, a to mi się nie podoba. Aha, ale legitymacja nam się odnowi, kiedy tylko założymy Unię z Litwą, jak sądzę. Prestiż, czy też... Zaraz, zaraz, nie. Nie, prestiżu za to nie zyskujemy. Nie powinno być źle, myślę, że... Nie, zaraz, ujemny prestiż to jest źle. Unia z Litwą się przerwie. Okej, no to w takim razie po prostu weźmiemy to i tyle. Nie potrzebujemy takiego generała w tej chwili. Mamy administracyjne wystarczające. Stabilność zwiększymy. Jeszcze tylko jeden miesiąc, aby mieć dyplomatyczne na stworzenie Unii z Litwą. Już? Już, dobrze. Jest. Stracimy 200 diplomatic power, raczej będziemy na minus 100 praktycznie. To jest przykre. Ale okej, mamy dalej decyzję, co pozwoli nam stworzyć Rzeczpospolitą. To jest dobra opcja oczywiście, ale przypuszczam, że zanim to nastąpi, zanim będę mógł to zrobić, bo potrzebujemy tutaj 10. poziomu administracyjnej technologii. Przypuszczam, że tak naprawdę będę mógł zintegrować Litwę po prostu w normalny sposób pod Polskę, zanim stworzę oddzielny, łączony kraj. Ale to zobaczymy, jak będzie. Okej, czyli mamy Unię z Litwą, czyli powinniśmy teraz zaatakować Krzyżaków. Zajmijmy się tym. Litwa zerwała sojusz z nami, ale to nie ma znaczenia, że zerwała z nami sojusz tak naprawdę. Bo oni są teraz naszymi przydupasami. Są partnerami w Unii personalnej z nami. My jesteśmy tutaj szefami, więc oni tak czy inaczej zawsze muszą nam pomagać. Okej. Czyli co? Wojna z Krzyżakami. Subjugation, to się wszystko zgadza. Mamy maksymalne utrzymanie wojsk, a oni są w sojuszu z Livonian Order, czyli ci tutaj. Jest całkiem możliwe, że nawet nie przyjmą wezwania do wojny, więc będzie dobrze. W porządku. Aha, zaraz, nie dałem lidera. Tu siedzi lider. Okej. A to troszeczkę zwolnię. I oczywiście i Mazowsze będzie nam pomagać, i Mołdawia będzie nam pomagać, Litwa będzie nam pomagać. Także oni nie wyglądają, jakby mieli jakiekolwiek szanse w tym starciu. To jest po prostu formalność. Zniszczenie ich. To jest forteca jaka? 2. Najpierw zniszczymy ich armię, później rozdzielimy wszystko, aby oblegano. O. Może tak będzie łatwiej.
Mamy przewagę liczebną, powinniśmy sobie z nim poradzić. Siła wojsk jest taka sama właściwie, wszystkie te modyfikatory. A my mamy chyba lepszego dowódcę. Nie, oni mają szok 3, my mamy fire... Nie, oni mają lepszego dowódcę właściwie. A i tak nie mają szans. No, Litwa już się wzięła do oblegania, wszystko spoko. Livonian Order się nie przyłączył. I uciekają na Gdańsk. Będziemy ich gonić. Czy oni będą naszymi wasalami, bo jak skończymy tę wojnę? Szkoda, że zostawiam ich bez niczego, ale powinni sobie poradzić. Okej, Mołdawia będzie oblegała Newmark. To bardzo prawidłowo. Nie mam nic przeciwko. Dobra, więc tak, wyprzejdźcie sobie tutaj. Co to się stało właściwie? Nie czytałem. Mało istotne to było. Dobra. No i teraz jedyne co robimy, to przyspieszymy ten czas, żeby zakończyć te wszystkie oblężenia. Znaczy normalnie raczej pilnowałem tego dokładniej, ale na potrzeby let's playa powiedzmy, że nie ma co marnować czasu w takiej sytuacji. Fajna muzyka jest. Mam nadzieję, że ją dobrze słychać. Liquor Act. Stabilność. Zwiększ. Aha. Nie, na razie tego nie będę robił. Lubię niskie koszty stabilności. Na razie nie jestem biedny. Poza tym 50 administracyjnych punktów piechotą nie chodzi. Tu mamy postęp oblężenia. Albo indywidualnie można sprawdzić. Są takie tiki właśnie. Co jakiś czas, nie wiem, czy co miesiąc, czy co ile. No, zdaje się, że co niecały miesiąc jest jakiś tik, jest rzut kostką K14. I sprawdzam, co się dzieje. To jest wszystko wyjaśnione. Co ja wam będę tłumaczył? Możecie sobie zapauzować i przeczytać. Chyba że ktoś angielskiego nie czai. Wtedy przykro mi, bo ta gra zdaje się, że nie posiada jeszcze wersji polskiej. Z czego ja się osobiście cieszę, bo nie lubię żadnych tłumaczeń, kiedy znam oryginalny język. W tłumaczeniach zawsze coś się zgubi. Czechy dalej fabrykują roszczenia do naszych prowincji. Niech se fabrykują co chcą.
Okej, jeszcze tylko stolica. Jak się najedzie tutaj na datę, można zobaczyć, jak się nazywa utwór, który w tej chwili leci. Nie jest to rzecz przydatna, ale jakże interesująca i ciesząca oko, ucho i inne receptory. Że też użyję takiego mądrego słówka. Czemu ta stolica się tak długo oblega? Dajcie spokój, krzyżacy. No i okej. Wyśmienicie. Teraz wystarczy przyjąć pokój. Powinni się zgodzić bez problemu. W końcu skopałem im dupsko. Dosyć poważnie. Wszystko to będzie nasze po pewnym czasie. Okej. Chętnie wziąłbym od was też trochę pieniędzy. Ciekawe, ile oni w ogóle tej kasy mają. Może nie powinienem zabierać. Oj dobra, poradzę sobie. To i tak wszystko będzie należało do mnie później. Okej, aha, musimy zapłacić Diplomatic Powera za to, żeby przyjąć pokój. Zyskałem 20 prestiżu, 0 jakichś tam innych pierdółek, o których opowiem później, kiedy w ogóle będą mi jakieś groziły. Dobra, to przyjmijmy pokój. Mamy wasala, misja wypełniona. Wybieramy kolejną misję. To będzie dobre. Aby wcisnąć Mazowsze. Nagroda 10 prestiżu, czyli całe nic, ale spoko. I teraz właśnie tak, wystarczy, że to Mazowsze zwiększy się nam z nami, zwiększy się z nimi, no, zwiększy się z nimi nasze relacje do przynajmniej plus 190, co stanie się już bardzo niedługo. I będziemy mogli zintegrować. Wtedy będą nasi, później przejdziemy do Mołdawii, a później Teutonic Order. A później Litwa. No, tymczasem to tyle. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!
Kurt.